Cześć, ja jestem Sarge i witam was wszystkich bardzo serdecznie w 12. odcinku serii Zagrajmy w Crash Team Racing Nitro-Fueled. Dzisiaj poznamy pierwsze takie podstawowe zakończenie fabularnego trybu Adventure, a więc pokonamy po raz pierwszy właśnie Nitrusa Oxide'a. Ta możliwość odblokowała nam się dwa odcinki temu, kiedy pokonaliśmy w czwartym świecie Pinstripe'a Potoru i teraz znajdujemy się w Gemstone Valley, czyli w takim świecie, który dopiero właściwie teraz jest całkiem dostępny dla mnie, jeśli chodzi o wszystkie aktywności. To znaczy większość rzeczy teraz jest tutaj dostępna po tym, jak zdobyliśmy relikty i żetony CTR, chociaż pamiętajmy o tym, że nadal nam zostały jeszcze relikty w czwartym świecie do zdobycia. I tutaj właśnie między innymi możemy się zmierzyć z Nitrosem Oxidem, czym zajmiemy się za chwileczkę. Tu jeszcze wam chciałem powiedzieć, że po tym jak ostatnio zdobyłem już wszystkie żetony CTR, to tutaj dostępne są właśnie te kolejne zawody, czyli puchary, w ramach których po prostu bierzemy udział w serii wyścigów. Dlatego to absolutnie nie jest ostatni odcinek tej serii. Poznamy dzisiaj tylko takie pierwsze zakończenie, a ostateczne zakończenie tego trybu pojawi się wtedy, jak ukończymy grę na 101% i wówczas jeszcze raz będziemy musieli też się zmierzyć z Nitrusem Oxidem. Tak więc nie martwcie się, seria jeszcze się nie kończy, ale teraz właśnie przynajmniej po raz pierwszy z Nitrusem się zmierzymy. Tutaj jeszcze chciałem wam pokazać, że wybrałem sobie w tym momencie Crasha w podstawowej skórce. Niech i nasz Jamraj się zmierzy w tym momencie z Oxidem. No a oprócz tego aktualne postępy też chciałem wam pokazać, czyli tutaj wszystko zrobiliśmy w trzech pierwszych światach. Do Citadel City jeszcze powrócimy prawdopodobnie w następnym odcinku, żeby ukończyć czasówki na złote relikty, a później jeszcze nam właśnie zostanie tutaj Gemstone Valley, czyli pozostałe aktywności, jakie tutaj są dostępne. 20 tokenów, czy też żetonów CTR, a więc wszystko, a także 12 reliktów, 4, a właściwie w sumie 6 będziemy musieli jeszcze zdobyć, bo dwa dodatkowe są też właśnie tutaj w Gemstone Valley. No dobra, nie przedłużajmy w takim razie, tylko przejdźmy do wyścigu z Nitrusem Oxidem. Ponieważ teraz jadę jako Crash, to przynajmniej nie będę się tak obijał o barierki, jak w poprzednim odcinku, kiedy jednak jechałem jedną z najszybszych postaci w grze.
No właśnie, i też kurde, nie można zapominać o tym, że Oxide startuje trochę wcześniej od nas. To jest mały problem. Chociaż teraz udało się to szybko nadrobić, ale pamiętajmy o tym, że boss jest zawsze bardzo szybki. Jeśli nie będę idealnie tutaj wykorzystywał boosta, to on może mnie błyskawicznie też wyprzedzić. Na szczęście byłem w stanie się obronić tutaj osłonką. I na trochę Oxide'a zatrzymałem. Trochę szkoda, kurczę, że nie udało mi się tam owoców Wumpa jeszcze zgarnąć. Jedziemy. Tutaj może owoce Wumpa zbiorę, ale kurde, ominąłem niestety skrzyneczkę, która te owoce Wumpa by mi dawała. Dobra. Najlepiej by było, gdybym tak tutaj się trzymał z przodu, ale to takie proste tutaj wcale nie będzie, niestety. Tym bardziej, że już kurde go słyszę za moimi plecami. Dobra, zgarnijmy nową broń, zobaczymy, co to będzie. Buteleczka czerwona. Okej. Trzeba ją wykorzystać, tak czy siak, nie ma co tutaj zwlekać. Ale najważniejsze jest to, że pierwsze kółko udało się przejechać na czele. Zdecydowanie jadąc za nim może być spory problem, tym bardziej, że on wypuszcza różne rodzaje broni. Tak naprawdę jest to takie trochę połączenie dotychczasowych bossów, czyli Nitrous Oxide może wypuszczać zarówno buteleczki, jak i bomby, czy też skrzynki Nitro albo TNT. Więc to nie są przelewki. Jeśli jesteśmy za jego plecami, to naprawdę można tego srogo pożałować. Ale widziałem przed chwilą na minimapie, że Oxide tam wpadł na moją którąś pułapkę, więc też go to trochę zwolniło. No i kto wie, może nawet uda się ten wyścig od razu wygrać, po prostu nie dając się Oxide'owi wyprzedzić, bo obawiam się, że gdybym się jednak dał wyprzedzić, no to byłby problem. Ale zdecydowanie lepiej mi się teraz Crashem jedzie na tej trasie niż poprzednio, bodajże Crunchem chyba, który jednak jest zdecydowanie szybszy i to tutaj się zemściło na mnie wtedy. Teraz kurde małe błędy popełniłem i od razu już zacząłem słyszeć Oxide'a za plecami. Dobra, znowu nadrabiajmy trochę, wykorzystując te przyspieszenie na zakrętach.
Okej, jeszcze jak na zielone pole czasem uda się wjechać, to tym lepiej dla mnie. Nawet tutaj właśnie tak lepiej mi się teraz jedzie ten mały zawijas, a wcześniej w poprzednim materiale wpadałem praktycznie chyba za każdym razem. Na każdym kółku w sensie. No i trzymamy ten bezpieczny dystans. No niestety, Nitrusie. Już zdążyłem, kurczę, opanować ten model jazdy przez te wszystkie poprzednie wyścigi i zresztą poprzednie lata gry w Crash Team Racing na PlayStation 1. Więc przykro mi, drogi Nitrusie, ale już mnie chyba nie wyprzedzisz. No zdecydowanie. Nie damy sobie wyrwać tego zwycięstwa już do końca. Już nawet nie wykorzystuję tej buteleczki, którą mam od dłuższego czasu. Tu ją możemy zostawić w razie czego. I wygrywamy to. Proszę bardzo, wpadło nawet trofeum, prawdopodobnie za pokonanie Oxide'a. I to jest też ciekawostka, że w remake'u właśnie za pokonanie Oxide'a możemy go sobie odblokować jako grywalną postać, czego brakowało w pierwowzorze. Tam nie mogliśmy zagrać Oxide'em. Pomijam jedynie osoby, które miały na PlayStation 1 specjalne takie urządzenie jak Action Replay czy Game Shark, które pozwalało za pomocą kodów dodać Oxide'a jako grywalną postać, ale też z tego co słyszałem tylko na niektórych trasach, bo na innych się ta postać po prostu glitchowała, bo normalnie przez twórców nie była przewidziana jako grywalna postać, a tutaj w remake'u już normalnie, legalnie możemy Oxide'a zdobyć. Co ciekawe, osoby, które kupiły grę w wersji Nitrous Oxide Edition, to mogły wykorzystać kod PSN, który od razu odblokowuje tę postać, a pozostali ze standardową edycją, tacy jak ja, po prostu pokonując go tutaj, będziemy mogli właśnie już nim zagrać.
Ah! I can't believe you beat me! I never lose! How embarrassing! I'll be the laughingstock of all Gasmoxia! Fine! Your miserable planet stays gushy and green! At least you still haven't gathered all my time relics. Until you've collected all of those and raced me again, you'll never be able to claim you are the fastest. This won't be the last time you'll face nitrous oxide. We will meet again.
No i teraz powinny się jeszcze pojawić napisy końcowe, w trakcie których powinna zostać opisana historia poszczególnych postaci. Ja po nagraniu tego odcinka postanowiłem przetłumaczyć tę historię i teraz wam je przeczytam. Crash sprzedał historię swojego życia filmowemu studiu. Film pod tytułem Pomarańczowy kolor zostanie wydany na święta. Crasha można spotkać gdzieś na plaży, gdzie robi to, co umie najlepiej. Tańczy i śpi.
Dr Neocortex powrócił do badań naukowych i odkrył nowy pierwiastek w układzie okresowym. Liczne procesy sądowe nie były w stanie zmienić wybranej przez niego nazwy dla pierwiastka numer 119. Cortex rządzi światem. Cortex rules the worldium. Wielu fanów Tiny Tigera podziwia jego sprawność fizyczną, co zmotywowało go do wystartowania serią materiałów wideo na temat fitnessu. Tiny Bo okazało się prawdziwą rewelacją. Z czasem Tiny przeniósł się do Beverly Hills i założył popularną sieć klubów fitness, gdzie sprzedaje opatentowane przez siebie proteinowe suplementy na bazie trawy cytrynowej i awokado. Coco wystartowała ze swoim własnym serwisem streamingowym dla gier wideo, choć jej firma wciąż nie wyszła na prostą, ceny akcji szybują w górę. Engine otworzył sklep z częściami samochodowymi w Toledo w stanie Ohio. Sklep został zamknięty po licznych donosach, gdy opatentował system rakiet Clear the Road, który wywołał prawdziwe spustoszenie na krajowych autostradach. Jego ciągoty do destrukcji spowodowały, że skończył jako komentator w niezwykle popularnym programie Giant Robot Battle Network. Dingodile zaczął nową karierę jako strażak, wymieniając swój miotacz ognia na hydrant. Od tamtej pory jest cały czas chwalony za efektywność swojej pracy i pojawił się na okładce corocznego kalendarza strażaków. Polar został głównym badaczem smaku w znanej firmie produkującej lody, stworzył nowe smaki wymienione tutaj w tekście. Jeden z nich odniósł największy sukces. Pura dołącza do Las Vegas Tiger Show Ziegfelda i Floyda. Główna rola Floyda pewnego dnia się skończyła, gdy Pura przez przypadek go połknęła. Pura zadebiutuje w następnym miesiącu w swoim solowym występie scenicznym. Pinstripe odszedł z wyścigów i został sprzedawcą używanych samochodów w New Jersey. Choć każdego miesiąca był najlepszym sprzedawcą, jego nietypowe metody doprowadziły do utraty licencji i powrotu do wcześniejszej pracy jako dyrektor generalny i ochroniarz. Papu Papu dołączył do Światowego Stowarzyszenia Zapasów i zmienił swój pseudonim ringowy na Mr. Bad Belly. Jego charakterystyczne zagranie z odbiciem się na brzuchu stało się tak popularne, że stało się światowym fenomenem w tańcu. Teraz słychać o tym na całym świecie. Ripper Roo zwrócił swoją uwagę w kierunku przemysłu parków rozrywki i w jakiś sposób został inżynierem przy tamtejszych kolejkach górskich. Został umieszczony na czarnej liście po tym, jak oficjele dowiedzieli się, że każda jego atrakcja została stworzona tylko po to, by w nowy sposób przetestować jego własne granice bólu. Komodo Joe tworzył sklep w Zurychu, w którym sprzedawał obrączki ślubne i rzadkie klejnoty. Po wielu podejrzanych transakcjach został oskarżony o prowadzenie nielegalnych interesów dla Couch Slouch Shopping Network. Niedługo później jego brat Mo ogłosił otwarcie domu aukcyjnego z biżuterią. Entropy znowu zaczął kombinować ze swoim hobby związanym z przenosinami w czasie. Ostatnio widziano go, gdy wchodził do portalu czasowego i przenosił się do jakiegoś dziwnego miasta w dalekiej przyszłości. Podobno spotkał dziwnego mężczyznę w czerwonym płaszczu, po tym wszystkim zdecydował, że musi wracać. Nitrous Oxide powrócił na planetę Gasmoxia. Po latach terapii i odosobnienia Oxide powrócił do ścigania. Niestety po przesiadce na jednoślady miał wypadek i to ostatecznie zniweczyło jego plany o podboju świata. Szczegóły tego wypadku są zbyt makabryczne, aby je tu wydrukować. Organizacje ratingowe nas obserwują. No właśnie, te same historie były podane również w pierwowzorze i chciałem wam je przetłumaczyć, dlatego akurat ten komentarz na napisach dogrywam po nagraniu odcinka, bo stwierdziłem, że jest tutaj na tyle dużo ciekawych informacji, że warto wam je przetłumaczyć na bieżąco, a oczywiście na żywo nie byłbym w stanie tak szybko tego przetłumaczyć, bo te napisy niezwykle szybko przelatywały dalej. W każdym razie ja się teraz z wami na chwilę pożegnam, jeśli chodzi o mój komentarz już dogrywany po fakcie, a za chwileczkę wrócę do otwartego świata, gdzie jeszcze miałem coś do powiedzenia w trakcie komentowania na żywo. Proszę bardzo! I w nagrodę za ukończenie podstawowej części gry odblokowaliśmy możliwość oglądania materiałów dodatkowych. Są to po prostu grafiki koncepcyjne, które będziemy teraz mieli dostępne w sekcji Extras w ramach opcji. Nie będę czekał, od razu wam te grafiki koncepcyjne pokażę, sam też je chętnie sprawdzę. Widzę, że jest 60 sztuk, więc zarówno mamy tutaj pokazane różne trasy, które oczywiście zostały zawarte w tym remake'u, ale także i pojawiają się po prostu jakieś elementy otoczenia, na przykład tutaj, które się na tych trasach pojawiają. Więc możecie sobie nawet zatrzymać film i obejrzeć te poszczególne grafiki koncepcyjne dokładnie. Co ciekawe, podobna rzecz się odblokowywała również w pierwowzorze. Wówczas jednak, z tego co pamiętam, właśnie takie grafiki koncepcyjne pojawiały się wtedy, jak pokonaliśmy wszystkie czasy Nitrusa Oxide'a w ramach trybu Time Trial, co tutaj jest zresztą wymagane do odblokowania platynowego trofeum, ale w tej serii skupiam się w tym momencie na przejściu trybu Adventure na 101%. Mimo wszystko jeszcze trochę do zrobienia nam zostało, no bo są te puchary do wygrania. Dodatkowo jeszcze dwie trasy w ramach Gemstone Valley. No i pokonanie też ostatecznie Cortexa, a także czasówki w czwartym świecie. No i proszę, to będą wszystkie te grafiki koncepcyjne. I jest potwierdzenie tego, co mówiłem jeszcze kilka minut temu, czyli odblokowaliśmy Nitrusa Oxide'a jako grywalną postać po tym, jak go pokonaliśmy po raz pierwszy. Jest też nowa naklejka. I to w zasadzie wszystko. No, to od razu chcę sobie w takim razie sprawdzić. Z tego co wiem, Nitrous Oxide ma chyba zwiększone przyspieszenie w tym remake'u. Czekajcie, przejdźmy sobie tutaj do postaci.
I właśnie tak, mamy zwiększone przyspieszenie, więc to nie jest tak, że Nitrous Oxide jest nagle jakąś przekokszoną postacią, tylko statystyki Nitrusa odpowiadają temu, co ma na przykład Coco, czy też Dr. Engine. No ale fajnie, że możemy jako Nitrous Oxide już teraz oficjalnie zagrać w tym remake'u. Są oczywiście również kolejne skórki do odblokowania za wygrywanie kolejnych wyścigów między innymi. A także, proszę, <laughs> taka skórka będzie za ukończenie gry na 101% w trybie Adventure. Ciekawe. A to do odblokowania w pit stopie. Dobra. To poprosimy jeszcze o karta innego. Od razu sobie wybiorę tego karta z Team Oxide w takim razie. A może niech będzie to malowanie. Tak samo tutaj koła. Wszystko sobie ustawimy na Team Oxide i przetestujemy w następnym odcinku pewnie. I tutaj jeszcze ta naklejka z tej strony. Proszę bardzo. Pełen zestaw Oxide'a można powiedzieć. Tak się oto prezentuje. Okej. No dobra. Sami widzicie, jak to wygląda w tym momencie na mapie. Tutaj w Gemstone Valley ciągle czekają właśnie jeszcze aktywności, ale w następnym odcinku prawdopodobnie zabiorę się za czwarty świat, za ukończenie go już w 100%, czyli zrobimy tam sobie wszystkie cztery złote relikty. Ciekaw jeszcze jestem, ile procent dostaliśmy za pokonanie Oxide'a. Ostatnio mieliśmy 80%, teraz 82%, czyli 2% za pokonanie ostatniego bossa w tej grze. No ale cóż, pozostałe nawet nie 18, a 19% będziemy jeszcze sobie odblokowywać w nadchodzących materiałach, więc oczekujcie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zostawcie kciuka w górę, jeśli tak było. No i dajcie znać, czy cieszycie się na sam widok Oxide'a, który jest teraz jako grywalna postać, bo ja się cieszę bardzo. Pamiętam, że jak grałem w pierwowzór, to bardzo chciałem zagrać jako Oxide, a jednak gra w normalny sposób takiej możliwości nie dawała, więc tutaj jak najbardziej taka opcja się pojawia. Do usłyszenia następnym razem.